Witam serdecznie, wróżka Astylla się kłania. A przede wszystkim witam wszystkich spod znaku lwa, bo to jest dla Was horoskop wróżba kartami Tarota i oczywiście karty wizji Ciro Marchettiego. Także zobaczymy, co tam się u Was wydarzy, przydarzy w listopadzie. Oczywiście wszyscy wiemy, że listopad to jest taki smętny miesiąc, a jeszcze to wszystko, co się dzieje wokół nas, też nas przytłacza. Miejmy nadzieję, że w listopadzie już będzie spokojniej, no ale oczywiście zobaczymy. Przypominam, że każdy może zadać pytanie za 10 zł na filmik publiczny. Swoje własne, konkretne pytanie, imię, datę urodzenia się pisze, wystarczy mi to, bo to jest Wasza wibracja urodzeniowa i sobie po prostu robię dla Was pytanie. Możecie zadawać pytania. Ja Wam wysyłam numer konta, Wy mi potwierdzenie, a ja Wam później link. Jak już nagram filmik, to wysyłam Wam link właśnie z odpowiedzią. Poza tym, co jeszcze? Robię oczyszczania, wzmacniania energetyczne. Też możecie sobie gdzieś tam wbić ten filmik, to może Wam się wyświetli, jak to mniej więcej wygląda. Ja tam sprawdzam wszystko, podczepy, klątwy, uroki, złorzeczenia. Poza tym sprawdzam, czy coś przyszło od matki strony, czy ojca strony. No nieraz tak jest, że po rodzinie coś idzie. Poprzednie jakieś wcielenie, co macie do przerobienia karmicznego. No dużo, dużo rzeczy się tam o sobie dowiecie. Także zachęcam do zamawiania tego, a jeszcze robię rytuały również teraz 31 października, a później gdzieś dopiero w listopadzie, to gdzieś koło 13 będzie nów. Także możecie też sobie zamówić na przyciągnięcie miłości, czy finansów, czy zdrowia. To są jakby rytuały bez szkody dla nikogo, rytuały świec, także również zachęcam. Poza tym pamiętajcie, że możecie zamawiać już horoskopy na 2021 rok. Także słuchajcie, zaczynam, bo lew się tutaj niecierpliwi. <laughs> I zaczynamy główne przesłanie na listopad dla lwa. No jest jeszcze tu lew w takich ograniczeniach, w takiej kontroli jakiejś, złych relacjach. Coś się zadzieje takiego, że będziecie czuć się jak w pułapce. To jest taka energia pułapki. Mniej pieniędzy, mniej wszystkiego, jakoś tak ciężko. Swoje własne myślokształty też, coś, co sami sobie narzucamy, co też nieraz sami się nie wiem, zamykamy w czymś, w jakiejś takiej klatce przekonań. No ale zobaczymy później, no ale rzeczywiście może to być trochę dla lwa przygnębiający miesiąc. Tak samo było u baranka, no lew i baran, no to jest oczywiście trygon ognia, dlatego my nienawidzimy, jak ktoś nas zamyka, jak ktoś nas ogranicza, jak ktoś nam coś nakazuje i my od razu po prostu czujemy się jak w pułapce i tu też tak trochę wychodzi, że ta energia będzie w takim zastoju. Co się uda, co się nie uda. Co się uda, <clears throat> a co się nie uda. No mimo tego, że może nawet będziecie mieli zaplanowaną jakąś podróż, może wyjść coś takiego, że się nie uda pojechać, trzeba będzie zostać w domu. Po drugie, nie uda się wyjść z takich przeciążeń, bo widać tutaj przeciążające sprawy. No albo na przykład, nie wiem, no kręgosłup Was będzie bolał, nie uda się jego jeszcze jakoś tam wyleczyć. Ale tak jak mówię, no tak jak wyszło na początku, tak trochę przeciążająco, nie uda Wam się czegoś zrobić w domu, może będziecie chcieli coś zrobić, albo dokończyć budowę domu, albo remont zrobić, no to Wam się też może nie udać, nie wyjść. Też możecie się nie dogadać z jakąś osobą z rodziny i tu też dalej może być jakiś tam konflikt. Co się uda? No cóż, pozbyć się jakichś strachów, lęków poprzez zmiany, jakie sami będziecie może chcieli w sobie przejść, tak? Oczywiście może to będą zmiany duchowe właśnie, bo no, ten sąd ostateczny, odchodzenie od starego, a wchodzenie w nowy wymiar, jakby coś takiego się u Was pokazuje i pokonanie w sobie właśnie pewnych takich rzeczy, które Was więzią cały czas. To tak jak było na początku, że uwiązani jesteście do czegoś, właśnie ktoś nad Wami chce jakby kontrolę przejąć, ale Wy się nie dajecie, idziecie dalej. Myślę, że lew tutaj na pewno się nie podda, tak? Na pewno się nie podda sytuacji zewnętrznej. I teraz praca i finanse. No widać, że będzie bezpiecznie, tak? W tych finansach. Mimo tego, że może tam, może jakoś, nie wiem, jakoś tam wielkich pieniędzy nie ma, ale Wy jesteście w dobrej pozycji w pracy, w firmie, nawet jak macie firmy również, też dobra współpraca jest dalej, coś się kręci, Wy jesteście w jakimś takim, tutaj bardzo dobrze, ja bym powiedziała, bardzo dobrze właśnie w relacjach z innymi, No, mimo tego, że ktoś będzie chciał Was oszukać, uważajcie na swojego szefa, jeśli macie, albo na jakiegoś klienta, ale takiego, jak to się mówi, z wyższej półki, bo no, może będzie chciał Was tutaj oszukać trochę na jakąś kasę, tak? Na jakąś kasę. No nieraz tak jest, że szef nam mówi, słuchaj, no może byś na przykład, nie wiem, podpisała umowę o dzieło albo umowę na jedną, drugą etapu, bo wiesz, bo tam są problemy. No i lew może by się tutaj zgodził, ale lew jest mądry, lew nie da się zrobić w konia, także uważajcie na oszustów i złodziei, szczególnie właśnie jak chodzi o pieniądz. Dobra, teraz urzędy, sprawy urzędowe, nauka. Urzędy, sprawy urzędowe i nauka. No, w tych urzędowych sprawach takie pułapki, w tych właśnie takich urzędowych tutaj właśnie wyszło, uważajcie właśnie, bo tak jakby rzeczywiście możecie się wplątać w coś, a potem za to płacić jakąś karę finansową, pieniężną. To mi się nie podoba, że właśnie wyszły te karty, co na początku w tej waszej energii, to wyszły te identyczne karty, no inaczej się poukładały, jest skutek, jest przyczyna, jest pułapka, w którą sami wpadamy, pułapka urzędowa, pułapka związana z nauką również, no to nie jest dla Was dobry miesiąc na naukę, zapisywanie się na jakieś kursy czy cokolwiek, czy na zdawanie jakichś egzaminów, bo będziecie chcieli wracać do czegoś, co było, a czego żeście nie skończyli, ale to jest niedobry miesiąc, bo możecie wpaść w jakąś pułapkę. Po drugie, no, sprawy urzędowe, nie jakieś stare, niedokończone, jakieś kary stare, no jakieś nie wiadomo co, dziwne wiadomości mogą do Was dotrzeć, także tutaj nie za dobrze. I teraz miłość i emocje, uczucia, jakie będą właśnie w listopadzie.
Lew, powiem tak, wasze uczucia nie będą złe, tylko też w jakimś stopniu będziecie czuć się samotnie, osamotnieni. Może będziecie chcieli być, woleli być w takim stanie. Dużo was będzie interesować jednak praca, finanse, to co się dzieje w tej sferze. Będziecie chcieli zabezpieczyć siebie, swoją rodzinę i tutaj bardziej emocjonalnie będziecie właśnie do tego dobrze podchodzić. No, będziecie starać się też innych wspierać i im pomagać. No, bardzo dobra postawa. No cóż, nie ma jakiejś miłości wielkiej, ale emocje są dobre. Emocje są dobre. Mimo wszystko widać, że jest też taka właśnie w Was zmiana. Zmiana w takim sensie, że pomagamy, tak? Pomagamy, że chcecie coś dla kogoś zrobić, że chcecie kogoś wesprzeć, te emocje. Dlatego ta wibracja u Was może pójść do góry, mimo tego, że nie ma jakiejś tutaj miłości, takiej miłości, miłości, tak? No ja zrobię jeszcze horoskop miłości, postaram się, taki bardziej rozbudowany, ale na razie tyle na ten temat. Zdrowie i energetyka. No energetyka jest bardzo podwyższona u Was. Powiem Wam, bardzo dobre zdrowie. Tutaj, no może tam trochę kręgosłup Was pobolewać, takie rzeczy, takie, no takie jak wszystkich, ja bym powiedziała, jakieś drobne rzeczy tak, ale naprawdę bardzo tak Wam energia wzrośnie. Coś takiego będzie, że Wy energetycznie będziecie bardzo fajnie tutaj wyglądać i czuć się też, bo jak macie wysokie wibracje, dobrze te czakry wyglądają, to Wy sami będziecie wzrastać, tak? Będziecie wzrastać, będziecie chcieli iść do góry. Może tutaj chodzi o jakiś rozwój duchowy, no bo pięknie to wygląda, trzecie oko trochę otwarte też, połączenie dobre z kosmosem, jakieś afirmacje, medytacje, oczyszczania. Pięknie to wygląda, naprawdę nie mogę Wam nic powiedzieć, że coś Wam tam będzie bardzo bolało. Na szczęście, no takie swoje własne, wiadomo, te choroby, które mieliście, no to są. Trochę może kości, stawy, mięśnie, ale to tylko stany zapalne, także reszta bardzo pięknie wygląda. No a zobaczymy ostrzeżenia i rady dla lwa.
No tu z takimi wyjazdami, uważać z tymi wyjazdami, to wszystko jest takie ciągnące, przeciągnięte, ale tak jak mówię, dawać więcej z siebie tej miłości dla innych, może nie miłości, może tego wsparcia właśnie. Koło Was jest tak, żeby rada jest taka, czujcie się bezpiecznie, najlepiej u siebie w domu, tak, nigdzie nie planujcie na razie jakichś wojaży dalekich, starajcie się jakoś właśnie uśmiechać więcej, cieszyć się życiem, no i jakoś fajnie przeżyjecie ten miesiąc. A jak spędzicie jeszcze święta Wszystkich Świętych? O właśnie, zobaczmy, zobaczmy. Święta Wszystkich Świętych. Powiem tak, bardzo przyjemnie. Niektóre lwy po prostu nie pójdą nawet na cmentarz. Będą odpoczywać w domu, ale te, co pójdą, będą mieli też takie odczucia duchowe, że dobrze zrobili, że są z tego powodu zadowoleni, będą czuli jakby te dusze swoich zmarłych, jakby rzeczywiście były przy nich, jakby też energetycznie tutaj ja myślę, no może lew po prostu powinien pójść, bo widać takie wzniosłe energie koło, czyli te duchy, te energie bardzo fajnie będą wpływać na lwa. A zobaczmy kartę wizji. Lew. Proszę bardzo. Mag. Magiczny chłopak. Co tutaj znaczyć może ta karta dla Was? Magiczne lwy. Iluzja, iluzja, tak jakby rzeczywiście tu się pokazuje. Uważaj na wirtualną alternatywę. Ludzie tworzą tam wielokrotne nowe swoje tożsamości, wprowadzając nas w błąd. Nie żyj w iluzji, bo to fałszywa ścieżka, tak jakby rzeczywiście, no cóż, ja myślę, że może dlatego, że lew będzie miał taką dobrą energię, może dlatego będzie trzeba uważać właśnie na tą iluzję, żeby nie wpaść bardzo w ten świat wyobraźni. <laughs> Może lew będzie sobie wyobrażał, że wszystko jest pięknie i ładnie, no i nic złego się nie dzieje na świecie. Czemu nie? No wypuszcza tutaj tego białego gołąbka pokoju.
Także wizja jest bardzo dziwna, ale może Wam się przydać, także kochani, ja Wam życzę, żeby jakoś to Wam przeleciało. Wiem, że to ponury miesiąc, ale widzę, że lew sobie doskonale poradzi psychicznie, fizycznie i duchowo. Także tego Wam właśnie życzę, kochane lwy. Trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcjach dla mnie i o łapce w górę. Na razie to wszystko i do usłyszenia. Pa, pa!